Mateusz Mykytyszyn, witam bardzo serdecznie z Sokołowska. Są ze mną wybitne polskie aktorki Katarzyna Figura, Marzena Trybała. Dziękuję bardzo za przyjęcie naszego zaproszenia i za przyjechanie do Sokołowska. Właściwie jak to się stało, że wy, osoby tak znane, zawitałyście do małego, sennego miasteczka na Dolnym Śląsku?
Marzena?
Być może nie tyle sennego, ile bardzo, bardzo cichego i spokojnego, ale jak zdążyłyśmy zauważyć po tych dwóch dniach pobytu, tu się bardzo dużo dzieje. Zostałyśmy zaproszone przez fundację, która organizuje festiwal poświęcony Krzysztofowi, pamięci Krzysztofa Kieślowskiego. A ponieważ miałyśmy przyjemność zetknąć się z wybitnym reżyserem w pracy, jesteśmy zaproszone jako goście. I cóż mogę powiedzieć, dzisiaj w ten piękny dzień, bo poprzednie dwa dni pogodą nas nie rozpieszczały, oglądamy piękno tego miejsca. To jest jak gdyby mężowi w telefonie, rozmawiając przez telefon, powiedziałam, jestem na końcu świata, jest cudnie. I tak zresztą się czuję, a miasteczko tętni życiem. Projekcji jest mnóstwo i mnóstwo imprez różnych kulturalnych i po prostu uważam, że to jest coś tak wspaniałego, że tak wielu ludzi też przyjechało i odwiedziło to miejsce, doceniając trud tych, którzy tu to zorganizowali i piękno tego miejsca, które niewątpliwie daje nam potworną energię na dalszą pracę.
Katarzynę Figurę też Dolny Śląsk wita zawsze gorąco. Wiemy, że przyjeżdżasz tutaj nie często generalnie. Świdnica, Zamek Książ.
Tak.
Dlaczego dzisiaj Sokołowsko?
No jest to wyjątkowe zupełnie miejsce, tak jak Marzena powiedziała, jestem zauroczona. Miałyśmy okazję dzisiaj obejrzeć wnętrza, nie wiem, no bardzo malownicze, niezwykłe zupełnie ruiny tej
Sanatorium doktora Bremera.
sanatorium doktora Bremera, ale jest to cała idea powstania Międzynarodowego Laboratorium Kultury, które ma mieć miejsce właśnie tutaj, jest zupełnie niezwykłe. To, że jak gdyby jedną z dziedzin kultury dzisiaj prezentujemy, dzisiaj celebrujemy, świętujemy. Mówię o filmie i o postaci wielkiego europejskiego reżysera, światowego reżysera Krzysztofa Kieślowskiego. Myślę, że nie jest przypadkiem właśnie w tak cichym, ustronnym, niezwykłym miejscu to się tu odbywa. Cieszę się, że właśnie Dolny Śląsk jest coraz bardziej
Że wraca na mapę.
Tak, że wraca na mapę, na tej mapie kultury istniał od zawsze, ale jakby gdzieś w świadomości nie tylko polskiej, ale jakby światowej gdzieś wchodził ten Dolny Śląsk w cień. Ja myślę, że te wszystkie wydarzenia, wspomniał pan o właśnie Festiwalu Reżyserii Filmowej w Świdnicy, na którym byłam już dwukrotnie w zeszłym roku razem z Januszem Morgensternem świętej pamięci. Janusz odbierał nagrodę za całokształt swoich działań. Ja odbierałam bardzo prestiżową nagrodę, która nigdzie na żadnym innym festiwalu właściwie nie istnieje. Mianowicie nagrodę za współpracę aktora z reżyserem. To jest też niezwykłe, wybitne jak gdyby docenienie naszego wkładu ludzi tworzących kulturę, jak gdyby zauważenie naprawdę tak,
To twórcza praca, a nie odtwórcza.
Bo panie obie miałyście okazję współpracować z Krzysztofem Kieślowskim.
tak, dokładnie.
Marzena Trybała przy filmie Przypadek. Tak. Jakie wspomnienia wiążą się z produkcją?
Zaproponował mi Krzysztof, czym sprawił mi wielką, ogromną radość, że jakby zdjął ze mnie wizerunek mrocznego, ale nie mocno mrocznego przedmiotu pożądania, bo tak byłam postrzegana.
Tak, bo wy panie miałyście, pani była wampem, pani była piękną, delikatną, anielską blondynką w latach
No obie.
Tak, postrzegane byłyśmy tak i bardzo tego nie wiem, jak Kaśka, ty, ja tego szczerze nie cierpiałam.
80.
I Krzysztof w pierwszych słowach zaproponował mi, powiedział, chce pani zaproponować rolę, potem byliśmy od razu na ty, ale chce pani zaproponować rolę, jakiej pani nigdy w filmie nie grała. I chodziło o cichą, wyciszoną, bardzo introwertyczną rolę Werki w przypadku. Praca była fantastyczna, absolutnie. Krzysztof był człowiekiem szalenie wnikliwym. I właśnie jeszcze coś chciałam powiedzieć, co mi wpadło, tak obserwowałam, patrzyłam na plakaty, na zdjęcia i wczoraj na festiwalu Krzysztofa. Jego spojrzenie było takie, że nawet teraz, przecież wiemy, ile lat już nie żyje i jeżeli patrzy po prostu jego twarz z ekranu czy ze zdjęcia, wydaje nam się, że on nas widzi. To było tego typu spojrzenie, że ja po prostu patrzę i tak jakby on żył i ja czuję jego wzrok i siłę, moc jego wzroku. I człowiekiem był głębokim i w nas aktorach, którzy, przynajmniej ja pamiętam, że z Bogusiem Lindą bardzo, bardzo żartowaliśmy z nim, ale mówiąc cokolwiek, mieliśmy zawsze taką autocenzurę, żeby nie chlapnąć czegoś głupiego, bo on nic nie mówił, tylko tak popatrzył.
Czy Katarzyna Figura się gryzie w język?
W kontaktach z takimi reżyserami jak Krzysztof Kieślowski? Tutaj musimy wrócić chyba wspomnieniami do produkcji filmu Bez końca.
Tak, to moje spotkanie z Krzysztofem Kieślowskim to było jedno z pierwszych w ogóle, z pierwszych moich spotkań z reżyserami. Jeszcze wtedy byłam na studiach w szkole teatralnej i poszłam na zdjęcia próbne, gdzie do filmu Bez końca, ale wtedy jeszcze oryginalny tytuł był Szczęśliwy koniec. Taki był oryginalny tytuł tego scenariusza. I kandydowałam, znaczy miałam zdjęcia próbne do roli żony robotnika. A tak jak wspomniałam, młodej kobiety, byłam wtedy na studiach. Zagrałam te sceny, które były przewidziane do zdjęć próbnych. I później dostałam od Krzysztofa Kieślowskiego list, w którym napisał, że wypadłam znakomicie, że bardzo się cieszy, że mnie poznał, że niestety nie mogę, też zadał sobie trud, tak wielki reżyser zadał sobie trud, żeby napisać list do studentki, że nie mogę zagrać tej roli, <laughs> ponieważ wyglądam na 14 lat, więc nie mogę zagrać zmęczonej żony robotnika. Ale wkrótce potem, parę dni po otrzymaniu listu, dostałam telefon z wytwórni, że zaprasza mnie do zagrania malutkiej epizodycznej roli. Tak bardzo docenił, że tak powiem, co zaprezentowałam na zdjęciach próbnych, że chciał mnie mieć w swoim filmie. Dla mnie było to po prostu tak, jakbym chwyciła Pana Boga za nogi. I zagrałam, w ten sposób pojawiłam się jako asystentka hipnotyzera, to znaczy otwierałam drzwi Grażynie Szapołowskiej, <laughs> zapraszając ją na seans, po czym po całej hipnozie, po scenie tego transu podawałam jej szklankę wody. I na tym polegała moja rola. Tam było kilka słów dosłownie, no ale był to wielki, wielki chrzest. Oczywiście później Krzysztofa spotkałam kilkakrotnie na swojej drodze. Nigdy to już nie zaowocowało pracą, ale muszę powiedzieć, że zawsze czułam jego spojrzenie, o którym mówiła Marzena, to znaczy wszystkie moje kolejne prace i czy przypadkowe spotkania, czy nawet już bo w okolicach Podwójnego życia Weroniki, później też w Cannes, kiedy były prezentowane Trzy kolory i tak dalej, to zawsze były spotkania, które mogły, wiedziałam, że mogły czymś zaowocować.
Mhm.
To było...
To ja jeszcze powiem króciutko o czymś, co nie zaowocowało, bo ja sobie to niedawno przypomniałam, choć to było wtedy dla mnie ważne. Reżyser castingu Violetta Bull, która była tu w zeszłym roku, była gościem, zadzwoniła do mnie, no dawno temu bardzo, i zapytała mnie, czy ty siedzisz? Ja mówię, nie, stoję, to usiądź. Usiadłam. Ona mówi, leży tu u mnie faks. W faksie jest napisane: proszę przesłać mi niezwłocznie zdjęcia i dossier aktorki Marzeny Trybały. Gorąco mi ją polecał Krzysztof Kieślowski, w podpisie Stanley Kubrick.
No, zapowietrzyło mnie. Miał robić Stany, ja sobie o tym nie da, ale tak wyparłam, to znaczy wyparłam z pamięci, bo nie ma czego wspominać, ale sobie przypomniałam o tym wczoraj i mówię, Boże, muszę to gdzieś powiedzieć. I ja mówię, ale jak to? Ona mówi tak, bo ma robić film w Polsce i po prostu potrzebuje aktorki w określonych tam warunkach i Violetta mu wysłała. No na moje nieszczęście nie doszło, to znaczy miał go robić potem w Czechosłowacji, gdyż w Polsce były za drogie, że tak powiem, warunki, Czechy proponowały lepsze, ale w efekcie chyba ten film w ogóle nie powstał. No ale niemniej jednak przez moment miałam, jakby to, przypomnijmy sobie, że to nie były czasy dzisiejsze, to było dawno temu i to było, co nie była, to było dla, coś, abstrakcja.
Obie panie miałyście okazję współpracować z takim mistrzem jak Krzysztof Kieślowski. Jak dzisiaj przyjmujecie te próby dewaluowania jego działalności, ten słynny artykuł newsweekowski, kiedy się mówi dzisiaj o Krzysztofie Kieślowskim, jakby opisuje jego sztukę inaczej, odbiera mu się ten prymat jednego z najwybitniejszych polskich reżyserów. Czy to jest zasłużone?
Szczerze, nie mieści mi się to w głowie. Ja nawet nie wiedziałam o takich próbach deprecjacji. Dla mnie jest on takim niekwestionowanym, no, światowym twórcą, który miał, ma i będzie miał wpływ na wiele pokoleń, na wiele generacji, przede wszystkim filmowców i twórców, ale jak gdyby dla całej, dla odbiorców również, dla publiczności i to na całym świecie. Także coś takiego, no to po prostu jest jakaś prawdopodobnie, nie wiem, no nawet nie potrafię nawet tego określić, coś.
Czyli w Sokołowsku uczestniczymy w magii.
Absolutnie nie, no jest to nawet nie warto, szczerze, nie warto nawet w ogóle myśleć o jakichś, że tak powiem,
Tak, złych
wszawych,
W złych językach.
emocji nie trzeba przenosić, mi się wydaje, filmy mówią za siebie, publiczność mówi za siebie i tego już nie trzeba nawet, i my mówimy, tego już nie trzeba czyścić, to samo się wyprostuje.
złych emocji. Absolutnie. I my mówimy, i my mówimy. <laughs> Wczoraj na przykład chciałam też powiedzieć, że wczoraj był taki dokument prezentowany, którego nigdy nie widzieliśmy, zatytułowany Zdjęcie, i on był niezwykle poruszający.
Zdjęcie.
I tam widać cały geniusz Krzysztofa. W tym momencie jeszcze chyba, ja nie wiem nawet w którym roku powstał ten film.
Geniusz
To chyba 60 jakiś
68. Geniusz i empatię też jego właśnie.
66, no na pewno, ale tak.
Ale sposób docierania do ludzi, wybór odpowiednich ludzi.
Jak gdyby aranżowanie, znaczy obserwacja człowieka w takich najbardziej Niesamowitych momentach, które nigdy były ujawnione. To było coś...
Otwierał w jakiś sposób ludzi.
Miał jak... Tak.
Krzysztof Kieślowski szukał głębi, a my wracamy do życia festiwalowego. Jesteśmy w pięknym podwałbrzyskim Sokołowsku. Były z nami wybitne aktorki polskie Katarzyna Figura, Marzena Trybała. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia.
Zapraszamy gorąco do Sokołowska. Warto tu przyjechać.